Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Ogarnij Zdrowie. Ja nazywam się Barbara Skudrzyk i moim i Państwa gościem będzie dzisiaj specjalista, dietetyk kliniczny, farmaceuta i pedagog Małgorzata Stanior. Moi drodzy, odcinek dzisiejszy będzie poświęcony odchudzaniu. Odchudzanie, fakty i mity. Małgosiu, witam Cię bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie również witam po raz kolejny.
Małgosiu, odchudzanie to temat ciągle na topie. Ludzie skaczą z diety na dietę. Jest totalne szaleństwo, nie chcą dać sobie czasu. A o co w ogóle chodzi w tym odchudzaniu i jak zdrowo się odchudzać, bo to jakby podstawa tego wszystkiego.
Odchudzanie to nic innego jak po prostu systematyczne, dobre odżywianie. Czyli tak naprawdę to odchudzanie to jest tryb, w jakim jesteśmy bardzo często, czyli brak regularności posiłków, szybkie jedzenie, fast foody, czy tam półprodukty, czyli brak regularności, zły sen również jakby za to też odpowiada, bo im mniej śpimy, tym bardziej mamy predyspozycję do zwiększania swojej masy ciała, dlatego że podczas w nocy organizm odpoczywa i to jest też następuje regeneracja, wytwarza się hormon wzrostu, mnóstwo, mnóstwo rzeczy i następuje taki reset naszego organizmu. Dlatego to jest tak ważne rzeczywiście, żeby na to zwrócić uwagę i to odchudzanie to jest styl życia, jaki mamy w tej chwili, który wpływa na to, że przybieramy na masie ciała. Na to wpływa między innymi nasza praca. Jeśli ktoś pracuje na trzy zmiany, to również ma większe predyspozycje do tego, żeby doszło do rozchwiania gospodarki hormonalnej w organizmie. Bardzo często pojawia się cukrzyca, insulinoporność w późniejszym czasie. Więc jakby tutaj jest wiele aspektów, parametrów, które mogą jakby potęgować zwiększanie masy ciała, stąd potem trzeba się odchudzać. A przecież odchudzanie to jest zmiana nawyków żywieniowych na te dobre, czyli znowu regularność posiłków, wysypianie się, spożywanie wody, unikanie fast foodów, unikanie rzeczy, które będą zwiększały bardzo mocno kaloryczność naszych posiłków, więc to nic innego jak po prostu dobre odżywianie.
Czyli jeżeli wprowadzimy takie właściwe nawyki małemu dziecku, to jako dorosła osoba będzie mu po prostu łatwiej. A jeżeli te nawyki nie zostaną wprowadzone, to 40-latek już ma tylko rezultat potem, tak?
Dokładnie tak, dlatego ja zawsze powtarzam, że zmiana nawyków żywieniowych zaczyna się już w dzieciństwie, dlatego my, rodzice, jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby nasze dzieci później jakby miały wiedzę, jak to wszystko wygląda. Jeśli my się odżywiamy źle, to nie wymagajmy od naszych dzieci, żeby one się dobrze odżywiały, no bo dzieci są kopią nam, naśladują nas. Czasami się zdarza, że do gabinetu trafia Trafiają rodzice, nawet ostatnio posadzili przed biurkiem mi dziecko i mówią dziecko, a oni tam daleko na kanapie. Mówią, że dziecko ma problem. Ja mówię, drodzy Państwo, to nie dziecko ma problem, to cała rodzina ma problem. Dlatego, że to dziecko samo nie przybrało, nie urodziło się z 10 kg nadwagi, tylko to wynikało z zaniedbań, które jakby były, jeśli chodzi o styl życia, o właśnie odżywianie. Więc odchudzanie dzieci to jest odchudzanie całej rodziny, czyli jak zmiana nawyków żywieniowych całej rodziny i rzeczywiście te nawyki żywieniowe kształtujemy od dzieciństwa, a nie potem w wieku 20-30 lat, gdzie nagle mamy 20 kg nadwagi i chcemy zmieniać wszystko. Rzeczywiście jest to dużo trudniejsze, a czym skorupka nasiąknie, tym wiadomo.
Dla mnie jest zawsze przerażające, jeżeli widzę, jak idzie rodzina w sklepie z zakupami i zerknę, co tam mają w wózku, no to niestety bardzo często to idzie w parze, czyli jeżeli tam są przetworzone posiłki, jeżeli tam są słodkie napoje, no to niestety, ale już od małego brzdąca, poprzez średnie dzieci, po rodziców, no widać, że niestety jest nadwaga.
Tak. Dokładnie tak. No, to z czegoś musi wynikać. To nie jest tak, że budzimy się rano i mamy 20 kg nadwagi. Czasami się zdarza, że przychodzi pacjent i mówi, że chce szybko schudnąć. Ja mówię, no dobrze, no w jakim czasie? No 3 miesiące, najlepiej 15 kg. Ja mówię, no dobrze, no ale czy pan przybrał w te 3 miesiące te 15 kg? No nie. No to dlaczego oczekuje pan teraz zmiany nagle tak od tak? Nie mam czarodziejskiej różdżki, nie da się tak zrobić, nie mam magicznej tabletki, którą się połknie i wszystko. Jeśli natrudziliśmy się, żeby przytyć, to teraz trzeba poświęcić i tak mniej czasu niż tyliśmy z reguły, ale żeby zmienić to nawyki żywieniowe, przecież żeby przyzwyczaić się do aktywności fizycznej, mentalnie, w głowie, psychicznie potrzebujemy 3 miesiące systematycznej aktywności. A jeśli zmieniamy nawyki żywieniowe, to też musi to ileś trwać. Dlatego proces odchudzania im tak naprawdę jest dłuższy, ale w zaangażowaniu i w uważności, tym większa szansa, że pacjent zostanie z tymi nawykami później. A jeśli szybko schudnie, no to potem sobie myśli tak, no dobrze, to skoro szybko zrzuciłem, to następnym razem też mi się uda. Nic bardziej mylnego. Dlatego, że im częściej zaczynamy zmianę nawyków żywieniowych, w tym odchudzanie, tym trudniej potem wejść jest w ten proces, bo wiemy, co nas czeka, bo wiemy, jakie są wyrzeczenia i różne rzeczy. Aczkolwiek ja wyznaję zasadę, że wszystko jest dla ludzi, tylko się trzeba nauczyć z tego korzystać. Moje jadłospisy, w moich jadłospisach jest wszystko, co to na co dzień się spożywa. Czasami nawet zdarza się jakiś kawałek ciasta czy coś na słodko, bo ja wolę wpisać to w jadłospis i jakby być również otwarta na takie zmiany dla moich pacjentów, niż wszystkiego zakazywać, bo to wcześniej czy później i tak nagle będzie wprowadzone. To jest tak jak na przykład Mówi się, że cukrzycy czy osoby, które mają insulinooporność, nie mogą mieć słodyczy, nie mogą mieć żadnych węglowodanów, w ogóle owoce są B i wszystko jest B. Jeśli wykluczymy to nagle i nie będzie tego w jadłospisie, a przecież całe życie nie będziemy tego nie jedli, wówczas dochodzi do tego, że rzucamy się na owoce i potem jest jeszcze gorzej. Więc trzeba jakby tutaj też zachować zdrowy rozsądek i umieć sobie to wszystko dawkować i dozować. Ja zawsze zadaję pytanie mojemu pacjentowi, czy jest pan, pani w stanie po zjedzeniu jednej czekoladki zatrzymać się przed kolejną? Jeśli tak, to nie widzę problemu, żeby nie zjeść czekoladki czy ciasta. Ale jeśli jest to kwestia jednej kostki, a potem trzech czekolad, no to wtedy już to jest jakby na bazie bardziej psychicznej, więc trzeba tu popracować bardziej z nawykami i ze zmianami również w głowie, czyli takim pociągiem i zaspokajaniem się również słodyczami, co również my jak rodzice robimy, czy dziadkowie robią w dzieciństwie naszym dzieciom. Na przykład przewróci się dziecko, mówi, o jak ci jest źle, to chodź, dam ci czekoladkę, albo zjedz obiad, to dostaniesz coś słodkiego. To jest najgorsze, co można zrobić dzieciom, dlatego że wtedy w głowie jest jakby myśl, że jak będzie nam źle, to możemy nagradzać się jedzeniem. Nagradzanie jedzeniem wcześniej czy później prowadzi do otyłości, z czym spotykam się na co dzień w moim gabinecie.
Czyli tak naprawdę przydałaby się taka edukacja dzieci, rodzice i dziadkowie i wprowadzenie odpowiednich zasad, bo często jest tak, że no niestety, jak wnuczki jadą do babci, do dziadka, no to babcia z dziadkiem chcą nadrobić i potem idą słodkości i zasady, które wprowadzili rodzice, są całkowicie złamane.
Tak. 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 Tak jest. Tak.
Więc to jest kwestia też ustalenia zasad, skupiając się na tych najmłodszych.
Tak. Gdzie bardzo często swoim dzieciom ograniczali to, żeby nie było problemów później, prawda? A rozpieszczają swoich wnuczków. Ja w swojej pracy i w swojej fundacji, którą również jakby zarządzam i działam w niej, właśnie dbam o to, żeby od przedszkola po uniwersytet trzeciego wieku mieć całe spektrum różnych wykładów, żeby świadomość ludzi zwiększać. Bo jeśli zwiększymy świadomość, to automatycznie każdy wtedy będzie miał wybór, czy woli tak, czy woli tak. Jeśli raz na jakiś czas w Dzień Dziecka chce dać swojemu wnuczkowi czy swojemu dziecku coś słodkiego, nie widzę problemu, ale chodzi o to, żeby tego na co dzień nie było.
Tak.
Zróbmy jeden dzień w tygodniu, sobota, gdzie może dziecko najeść się dosyta słodyczy. Na pewno zje mniej niż przez cały tydzień jedząc regularnie.
Kiedyś usłyszałam, że w ogóle jest dobrze wprowadzanie, jeżeli już ktoś ustawia sobie dietę, to wprowadzać taki jeden dzień, gdzie można, oczywiście nie przejadając się, ale zjadać inne takie niedozwolone do końca w diecie posiłki, bo też umysł inaczej pracuje.
Mhm. Mhm.
Nie mamy tej blokady takiej, że Boże, albo tego strachu nawet, ja teraz nigdy już tego nie będę mogła czy mógł zjeść, nie?
Zdecydowanie tak. Tak. To wszystko zależy znowu od aspektów psychologicznych danej osoby, bo jeśli ktoś wystarczy mu jeden dzień i powie super, to jest ten dzień, ja się cieszę, że on jest, Gorzej, jeśli po tym jednym dniu dieta idzie w odstawkę i mówi, dobra, skoro jeden dzień mi się nie udało, to już nie ma sensu ciągnąć dalej.
Mhm.
Więc to wszystko jest dosyć, grunt jest tutaj dosyć miękki, trzeba do danego pacjenta podejść indywidualnie i wtedy jakby mogę zarządzać jakby tym jadłospisem w zależności od jego potrzeb. Ale osobiście jakby też nie widzę problemu, ja też z moim dzieckiem chodzę na lody, też chodzimy na pizzę i jakby jemy. Często ludzie się dziwią, że ja coś jem, no jako dietetyk, no jem wszystko, co jakby jest możliwe. Oczywiście wybieram produkty zdrowe i dobre, które wpływają korzystnie na mój organizm i na organizm mojego dziecka czy mojej rodziny, ale najważniejsze jest to, aby wiedzieć i umieć wybierać.
Mhm. Czyli czy dobrze rozumiem, że bardzo istotny jest ten pierwszy wywiad w gabinecie dietetycznym, jak przychodzi pacjent, który chce po prostu zredukować swoją wagę, no to tutaj też odpowiednio się musi przygotować i jakieś badania może zrobić, tak?
Mhm. Tak. Tak. Wywiad jest...
Żebyś ty jako ekspert, jako specjalista mogła dokładnie się dostosować do tych jego wymagań.
Tak.
Jak to faktycznie wygląda?
Wywiad jest absolutną podstawą prowadzenia pacjenta, dlatego że jest tak wiele aspektów, które są ważne, a w dzisiejszych czasach coraz młodsi pacjenci, osoby trafiają do mojego gabinetu i właśnie jakby z różnymi jednostkami chorobowymi. Na ten moment nie przyjmuję żadnego pacjenta, który nie ma całej listy badań, które potrzebuje, czyli sprawdzenia poszczególnych parametrów narządowych, żeby wiedzieć, co dzieje się w organizmie, dlatego że bardzo często jednostki chorobowe generują występowanie konkretnych jednostek chorobowych. Często po wizerunku pacjenta, czyli po obrzękach, które ma w organizmie, po tym, gdzie znajduje się tkanka tłuszczowa, jestem w stanie przypuszczać, z czego to wynika, niemniej jednak zawsze musi być to potwierdzone wynikami badań, czyli jeśli chodzi o narządowe wszystkie badania, o insulinoporność, cukrzycę, o tarczycę, o problemy autoagresywne również, bo to również w diecie jesteśmy w stanie bardzo ładnie wyciszyć, gdzie mówi się, że przecież chorób autoagresywnych się nie leczy. Nic bardziej mylnego, to jest nic innego jak nadreaktywność naszego układu odpornościowego i wyciszając go odpowiednim żywieniem możemy również tutaj zmniejszyć ten stan zapalny, więc ma to kluczowe znaczenie. Taki pacjent na pierwszą wizytę musi przynieść trzydniowy przykładowy jadłospis sprzed 3 dni w miarach domowych, żeby mogła zobaczyć, jak wygląda jego żywienie do tej pory, całą listę badań. Jeśli na coś chorował, to historię choroby, wypisy ze szpitala. Tak naprawdę mnie jako specjalistę, który patrzy holistycznie na cały organizm, interesuje całe życie od samego urodzenia, dlatego że choroby, które mamy w dzieciństwie, też przekładają się na to, jak jesteśmy teraz. Przecież to też jest część naszego życia. Dlatego bardzo często pacjenci się dziwią, że pytam o takie szczegóły, ale to jest dla mnie ważne, dlatego że dojście do sedna i genezy powstania danego problemu jestem w stanie wtedy zlikwidować przyczynę, a nie tylko efekt czy skutek występowania czy jednostki chorobowej, czy danego objawu. Często jest to bardziej głębsze i trzeba do tego zajrzeć. Dlatego to jest tak ważne, żeby ten wywiad był bardzo szczegółowy, a przede wszystkim mnie zależy na tym, żeby poznać pacjenta pod kątem właśnie jego całego życia, jak funkcjonował, a z punktu widzenia układania jadłospisu po to, żebym mogła dopasować tak jadłospis, żeby to było przede wszystkim smaczne. Pacjent przychodzi po to, żeby mu był najedzony, Schudnął, przy okazji był najedzony, dobrze się odżywiał, żeby mu to smakowało, bo często się to kojarzy z dietami monotonnymi, z produktami, które się cały czas w kółko je, z głodem bardzo często dieta się kojarzy. U mnie się je bardzo dużo i przy okazji się zrzuca kilogramy tak naprawdę, więc pacjenci są zadowoleni, mówią, że im wszystko smakuje, że jest pyszne. Dlatego bardzo duży nacisk kładę na to, aby dieta była dopasowana, ten sposób żywienia, plan żywieniowy, nie dieta, plan żywieniowy był dopasowany indywidualnie i przede wszystkim był przyjemnością, czyli żeby pacjent budził się rano i z przyjemnością podchodził do tego swojego odżywiania, mówił, ale się cieszę, że mam dzisiaj taki pyszny koktajl. Dlatego to jest dla mnie absolutny numer jeden.
Cennego zwrotu użyłaś, że skupiasz się na przyczynach, bo przyczyny mogą być różne, bo często jest tak, że ludzie zajadają depresję, jest problem z akceptacją, przyczyn jest ogrom.
Tak.
A co w sytuacji, kiedy ktoś mówi, no kurczę, ćwiczę, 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 aktywność fizyczna po prostu na takim poziomie, spędzam nie wiadomo ile godzin w tej siłowni, a niestety efektów nie ma. Więc w czym tutaj tkwi problem? Jaka jest przyczyna tego, że ta waga nie schodzi?
Bardzo często, bardzo często się z tym spotykam w gabinecie, dlatego że często osoby już są po jakichś przejściach, czyli często dietetyk jakby jest tą kolejnym etapem, jakby, albo często słyszę coś, jest Pani ostatnią moją deską ratunku, to jest standardowo. I są po różnych przejściach, również po przeróżnych aktywnościach fizycznych. Czasami jednostki chorobowe przeszkadzają w zrzuceniu kilogramów, a aktywność fizyczna będzie potęgowała przyrost masy ciała, wręcz wbrew pozorom. Dlatego, że teoretycznie idziemy poćwiczyć po to, żeby zrzucić kilogramy, żeby spalić, żeby deficyt kaloryczny był ujemny. Niemniej jednak, jeśli jest na przykład insulinooporność, wówczas przy dużej aktywności fizycznej, w momencie, kiedy mocno się męczymy, dochodzi do wyrzutu kortyzolu, za tym idzie adrenalina i za kortyzolem i adrenaliną automatycznie idzie insulina. Wyrzut insuliny, no bo to jest ucieczka. Uciekamy, no to musi organizm dać nam energię do ucieczki. I wtedy możemy bardzo dużo ćwiczyć regularnie, codziennie i przybierać na masie ciała. Dlatego znowu podkreślam, tak ważna jest specyfikacja i te wszystkie wyniki badań, żeby wiedzieć, jeśli ja wiem, że pacjent ma insulinooporność, to ja już wiem, że ja tak naprawdę zalecam mu aktywność fizyczną, ale w określonych godzinach, w określonych dniach. On nie może dużo ćwiczyć, w sensie musi trening być dopasowany do niego indywidualnie i to jest bardzo ważne. Nawet jeśli ma trenera personalnego, to trener personalny musi mieć wiedzę, jakie ćwiczenia taki pacjent może wykonywać. Dlatego to jest ważne, ale czasami też jest tak, że pacjent, ktoś idzie na siłownię, dużo ćwiczy, ćwiczy i potem po siłowni mówi, to teraz mogę zjeść. Jak poćwiczyłem, to teraz mogę zjeść. Owszem, jest to ważny posiłek po aktywności fizycznej, ale znowu, żeby to wszystko wchodziło w dany bilans energetyczny. Jeśli cały dzień się głodzimy, to możemy przybrać po takiej aktywności fizycznej i po jedzeniu. Dlatego, że znowu wracam do regularności posiłków, czyli do tego, żeby było systematycznie. Jeśli głodzimy swój organizm albo dajemy mu dwa posiłki, to nie jesteśmy w stanie 2000 kalorii czy 1600 zjeść w dwóch posiłkach.
Tak jakby zdrowo się odżywiając. Więc jeśli deficyt kaloryczny jest jakby mocno ujemny, czyli tak poniżej podstawowej przemiany materii, czyli tego, co organizm nasz potrzebuje, żeby dobrze funkcjonować, wówczas następuje przyrost masy ciała. I często wtedy słyszę, tak mało jem, a tyję, albo tak dużo jem, a tyję. Tak jest. Jeśli jemy za mało, tyjemy, jeśli jemy za dużo, również tyjemy. A aktywność fizyczna musi być dopasowana naprawdę bardzo indywidualnie, ale jest kluczowa również do stanu zdrowia, do tego, że pacjent się dobrze czuł, żeby był odpowiedni metabolizm w naszym organizmie, czyli tak jakby ta nasza pompa pracowała. Mówi się, że 70% to jest żywienie, 30% aktywność fizyczna i to jest naprawdę niezwykle ważne, ale zdarza się, że przychodzi pacjent, który ma 30 czy 40 kg nadwagi i ja mówię, zakazuję ćwiczyć. Dlatego, że jeśli ktoś ma tak dużą nadwagę i nagle zacznie biegać, pójdzie na bieżnię albo będzie uprawiał jakąś dużą aktywność fizyczną i dosyć ciężką, wówczas dochodzi do zaburzeń pracy w całym organizmie pod kątem kostnym, wszelakie kontuzje. Wtedy taki pacjent kładzie się do łóżka i mówi, no to ja już poćwiczyłem, jak już leżę, bo mam tą kontuzję, no to przecież się nie będę trzymał diety, to jak wyzdrowienie, to wtedy wezmę się za to z powrotem. Więc czasami się zdarza, że mówię, zabraniam ćwiczyć i pacjent mówi, ale jak to niemożliwe? Ja mówię, tak jest. Dopiero po 5-10 zrzuconych kilogramach wprowadzamy aktywność, czyli żeby rozruszać nasz organizm, wtedy już jest automatycznie dużo mniejsze obciążenie na stawach.
Czyli towarzyszysz swoim pacjentom na każdym etapie.
Tak, tak.
A powiedz mi, czy można korzystać, czy to jest dobre rozwiązanie, jaki jest Twój stosunek do tego, na przykład z aplikacji, które się pojawiają na rynku, które mają pomagać w tej regularności, z cateringu, z tych diet takich, które są z dowozem. Jaki jest Twój stosunek? Czy to się opłaca, czy się nie opłaca, czy to ma dobry wpływ na nasze zdrowie, czy niekoniecznie? Małgosiu, jakbyś mogła jeszcze w tym temacie.
Aplikacje są dużym ułatwieniem. Jeśli ktoś ma wiedzę i wie, jak układać jadłospis, z czego powinien się składać, zna swój organizm, wie, jakie ma wyniki badań i chce sam sobie liczyć kalorie, to super, bo to jest też nauka. Ja zawsze tych pacjentów, którzy już dotrą do tego końca swojego odchudzania, kiedy już stwierdzą, że tak, to jest ten czas, kiedy czuję się pięknie i mam wagę prawidłową, ja uczę ich, jak samemu komponować te posiłki i jak to wszystko wprowadzać, żeby on potrafił to robić przez całe swoje życie. Przecież nikt nie będzie do mnie chodził całe życie. Nie będę nikogo prowadziła za rękę. To jest tylko proces odchudzania, w którym jestem i w procesie odchudzania idzie za mną, ale potem idzie przede mną, a ja tylko to kontroluję przez jakiś czas. Dlatego ta aplikacja jest bardzo ważna, jeśli ktoś ma wiedzę i potrafi sobie to kontrolować, albo na przykład jeśli ma 2, 3, 3 kg do zrzucenia, to jest to jakaś podpowiedź. Niestety, jeśli dochodzą jednostki chorobowe, czy dochodzi duża ilość kilogramów, jednak lepiej, żeby było to prowadzenie przez specjalistę, czyli dietetyka, dlatego że jest wiele aspektów, które trzeba wtedy wziąć pod uwagę w takim jadłospisie. Więc jest to fajna rzecz. Jeśli chodzi o firmy cateringowe, kolejna alternatywa dla tych, którzy Chcą dokonać zmiany. Nie jestem do końca za grupowym odżywianiem, dlatego że przecież każdy z nas jest inny. Ty jesteś inna, ja jestem inna. Ja lubię co innego, ty lubisz co innego, ty masz inne potrzeby, ja mam inne potrzeby, więc grupowe jedzenie, no to jest coś, bo jakby ja przyjmuję na chwilę. Ale jeśli ktoś chce zrzucić kilogramy i zdrowo się odżywiać i mieć dopasowany jadłospis pod siebie, no to nie jestem zwolennikiem. Ale jeszcze patrząc z innej strony, jeśli ktoś ma zacząć zmianę, jakąkolwiek, to zawsze jest to dobry krok w dobrą stronę, bo wiadomo, że tam będzie zdecydowanie lepsze jedzenie niż fast food na ulicy, który na szybko kupimy. Więc to są takie ułatwienia i alternatywy dla tych, którzy chcą dokonać zmiany, którzy chcą zacząć, a nie potrafią albo nie chcą od razu udać się do specjalisty. Jest jakieś wyjście, niemniej jednak ja jestem zwolennikiem, żebyśmy wiedzieli, co jest dla nas dobre konkretnie, a nie dla wszystkich.
Dzięki Ci wielkie. W takim układzie niech ta dieta będzie bardziej spersonalizowana, skierowana do konkretnej osoby, na konkretne ewentualnie jednostki chorobowe i na konkretne potrzeby.
Tak. Tak by było idealnie.
Więc życzymy sobie tego i moi drodzy Państwo, ja dziękuję Małgosiu Ci za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Państwu też dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.